Witam serdecznie, witam Cię.
Witam.
Zaczniemy od krótkiego spotu reklamowego z roku dwa tysiące trzeciego.
Przed wojną trzydzieści procent kamienic w tym kraju należało do nas. Obecnie polskie prawo przeszkadza skutecznie rewindykacji naszego majątku. Wierzymy, że niedługo się to zmieni. Po wejściu Polski do Unii Europejskiej będziemy mogli odzyskać nasze kamienice. Dlatego siódmego i ósmego czerwca mówimy tak dla Polski w Unii Europejskiej.
Co to jest za spot reklamowy?
No to jest, y, trudno powiedzieć, że reklamowy, no to jest spot y, referendalny. Otóż y, byłem prezesem zarządu Polskiego Stowarzyszenia Nie dla Unii Europejskiej. Y, w dwa tysiące trzecim roku wzięliśmy udział w kampanii referendalnej o przystąpieniu Polski do Unii Europejskiej. Przyznano nam czas antenowy, no i mieliśmy prawo emisji kilkunastu spotów wyznaczonych czasów e, wśród e, kilku, kilkunastu innych takich dopuszczonych do tej kampanii e, stowarzyszeń plus kilkunastu partii i tak dalej.
Jaka jest geneza tego filmiku?
Ten filmik e, powstał e, za decyzją i zgodą Romana Giertycha, zrealizowanej przez Jacka Kurskiego, tego Jacka Kurskiego, który jest obecnie prezesem T V P. E, Otóż Jacek Kurski wówczas był szefem kampanii medialnej Ligi Polskich Rodzin i odpowiadał za te wszystkie produkcje. Zresztą znakomity fachowiec, ten spot też uważam, że znakomity pomysł. Ale tutaj taka mała dygresja. Proszę zwrócić uwagę, jak punkt widzenia się zmienia z miejscem siedzenia.
Tak.
Kiedyś Jacka Kurskiego było stać na zaangażowanie ekipy, aktora i w ogóle napisanie scenariusza. No taki spot to jest tam powiedzmy dwa trzy dni pracy, a ponoć było więcej w tym stylu. A dzisiaj możemy sobie poczytać, jak e, piętnuje wszelkie jakieś wydumane, prawdziwe czy nieprawdziwe e, oznaki rzekomego polskiego antysemityzmu. No jest tego dużo. Ostatnio dotyczy to e, antysemickiego programu pod tytułem Studio Polska, gdzie na pasku również w programie trzecim się pojawiły jakieś e, niepoprawne politycznie wpisy. No i Jacek Kurski przystąpił do natychmiastowej reakcji, zapowiadając nawet wyrzucenie z programu ludzi odpowiedzialnych za ten skandal.
No dobrze, czyli Jacek Kurski wyprodukował ten spot dla Romana Giertycha.
O!
Skąd się wziął u ciebie?
Zaraz powiem, ale chcę jeszcze przytyk zrobić Romanowi Giertychowi, no, który teraz z wielką miłością pała do, do Adama Michnika, obściskują się, obśliniają. No, można ich zobaczyć na dziesiątkach zdjęć w internecie. Jak to znowu punkt widzenia zależy od miejsca siedzenia, bo nie trudno w internecie znaleźć e, takie publikacje, na przykład. E, sąd e, wydał wyrok wytoczony z powództwa Romana Giertycha przeciwko dziennikarce i sąd napisał tak. Można pisać o antysemickich poglądach Giertycha. Sąd uznał, że dobra osobiste Giertycha nie zostały naruszone, bo opinia o jego poglądach antysemickich nie jest odosobniona. Sąd wskazał, że osoby publiczne muszą liczyć się z tym, iż ich poglądy będą oceniane nie tylko na podstawie dosłownych wypowiedzi. Czyli mamy tu przewrotność ludzi, którzy jak chorągiewki zmieniają poglądy w zależności od własnych korzyści. Natomiast spot został wyemitowany przez stowarzyszenie, Polskie Stowarzyszenie Nie dla Unii Europejskiej, po otrzymaniu go właśnie od Jacka Kurskiego w studio na ulicy Madalińskiego na Mokotowie w Warszawie, gdzie tam się spotykaliśmy dosyć często, bo zarówno stowarzyszenie, jak i L P R realizowało w tym studio właśnie spot. Dosyć eleganckie, profesjonalne, duże, duże studio i tam się spotykaliśmy no, masę czasu na kręceniu różnych rzeczy, montażu, kręceniu się po tym studio, po tej barowej tam atmosferze, więc to kontakt był bezpośredni.
Czyli taki przypadek.
No i właśnie przy świadkach mi pan Kurski Jacek przekazał ten spot z prawem emisji. No obejrzałem go, uznałem, że jest znakomity. No, nie dopatrzyłem się żadnych tam jakby antysemickich treści. To na czasie, bo środowiska żydowskie i w Polsce, i parlament izraelski, i w Stanach Zjednoczonych też Żydzi jakby często się tam wymądrzali Grozili, stawiali warunki, że Polska może nie zostać przyjęta, jak na przykład nie odda im kamienic, jak nie będzie restytucji mienia. No takie typowe szantaże, jakie mamy cyklicznie ze strony organizacji żydowskich. Znowu tam Kongres Polonii Amerykańskiej się przeciwstawiał, Edward Moskal się ostro wypowiadał, publikował na łamach Dziennika Związkowego apele czy jakieś teksty, które no, wywoływały tu ogromną wściekłość Gazety Wyborczej, tych środowisk i tego Moskala od honoru czci osądzały. No to wtedy to Polonia Amerykańska stanowiła realną siłę, mając takiego wodza, nie? I te żydowskie ataki pacyfikowała. Niemniej jednak spot się wpisał w ten klimat. Poszedł chyba trzy czy cztery razy, pod, można powiedzieć, pod moim nazwiskiem, e, bo ja firmowałem to, to, to wszystko. E, I no, zrobił się dym. Dym się zrobił. No, wrzask światowy, co to jest w ogóle, skandal, afera. E, wszystkie gazety, media w Polsce, nie pytając w ogóle mnie o to, tylko od razu już wydały wyrok, prawda, skandal na całą, na całą Europę, na cały świat. No i pod taką presją, pod tym naciskiem, no musiała się zainteresować prokuratura. I szybciutko w trybie specjalnym sporządziła akt oskarżenia i łubudu. <laughs> Do sądu, do sądu.
Czyli jeszcze przed referendum.
Nie, już po, już było po, już było po. Samo referendum też y, jest dużo ciekawostek, ja to może na koniec, może przy innej okazji opowiem, bo to bardzo dużo ciekawych rzeczy tam zrobiłem i, i przypisuję sobie jednak pewien sukces, że aż dwadzieścia sześć procent ludzi było na nie, przeciwko wejściu Polski do Unii Europejskiej. Oczywiście nie takiemu absolutnej, absolutnemu niewejściu, tylko odrzuceniu tych warunków traktatowych, które zostały w tych dwudziestu siedmiu rozdziałach przez rząd polski podpisane wówczas Leszka Millera. I, i jakby odrzucenie i wymuszenie ponownych rokowań i wynegocjowanie równoprawnych warunków Polski po przystąpieniu do Unii Europejskiej. I to byłoby lepszym pomysłem. Może trwałoby rok dłużej, ale byśmy mieli warunki takie, jak wcześniej miała, powiedzmy, Hiszpania czy Portugalia. No ale wracając do meritum, to ruszył proces. No, dostrzeżony został też przez media, jak i przez organizacje tutaj w Polsce żydowskie, które no, cała familia śpiewaków od najmłodszego do najstarszego przyjeżdżała w jarmułkach, no i tam się pchała i, i do, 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 do składania tych yy, yy, wyjaśnień Czy, i, i co dalej? No i, i pamiętam, że ojciec nawet Wildsteina też po tamtej stronie przeciwko mnie. Dużo było tych, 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 tych Żydów, takich bardzo agresywnych i napastliwych. No, Polaków nie mieli widziałem, bo gdy byłem osamotniony w tej walce, było to dosyć przykre. Ale miałem wsparcie wspaniałego obrońcę, e, profesora e, Piotra Kruszyńskiego, plus jego ówczesną aplikantkę, a dzisiaj adwokat doktor Iwonę Zielinko. No i proces, y, y, pomimo takiej agresji jakby medialnego y, parcia na to, żeby jednak mnie skazać, y, skończył się wygraną. No. Duży sukces. Opłacało się walczyć.
Wprost napisało wtedy: sprawa Bubla umorzona. Sugerowanie przez Leszka Bubla w kampanii referendalnej w sprawie przystąpienia Polski do Unii, że Żydzi poprą wejście do Unii Europejskiej, by odzyskiwać kamienice w Polsce, nie było nawoływaniem do waśni na tle narodowościowym. Oskarżony korzystał z przysługującego mu prawa swobody wypowiedzi, stwierdził sąd, powołując się na orzecznictwo Europejskiego Trybunału Praw Człowieka w Strasburgu. Chodzi o spot reklamowy z dwa tysiące trzeciego, gdy komitety wyborcze prezentowały w mediach materiały reklamowe w kampanii przed referendum akcesyjnym.
No, no dodam, że to był jeden z około dwudziestu procesów wygranych przeze mnie z tychże artykułów kodeksu karnego, no, które są absurdalne, no bo co to znaczy nawoływać? No, no nawoływać to sobie otwieramy słownik języka polskiego i można sobie przeczytać, co to znaczy nawoływać. No, zabij, nie, zamorduj, nie, zrób coś złego, prawda?
Tak.
To jest nawoływanie, a nie wyrażanie opinii.
No ale też raz chyba chcieli cię skazać za to, że cytowałeś.
A, to jest tak, to jest jakby opo- może opowieść dłuższa, bo dotyczy e, obrony krzyży na oświęcimskim żwirowisku, e, gdzie byłem obok Świtonia, no, drugą osobą, która była na taką dużą skalę w, w tą całą obronę zaangażowana, bo zdarzało się, że byłem trzy cztery razy z Warszawy, jeździłem do, do Oświęcimia i byłem tam rzecznikiem prasowym i koordynatorem różnych działań i wydałem książkę Polsko-żydowska wojna o krzyże i nie tylko, za którą mam, dostałem wyrok e, sądowy, ale to już jest opowieść dłuższa i myślę, że na osobny odcinek.
Tak. Dziękuję bardzo.
Dziękuję Państwu.
Dziękuję.